Goniliśmy bociany. Zobaczymy, jak tam dzisiaj będą chodzić. Ostatnio zaczęły śrubą schodzić do dołu. Ładnie to wygląda, ale szybko tracą wysokość. Była tutaj dwa dni temu ścina z Budapesztami. Jeden siedział, ale nie wszedł, a ja się spieszyłem do pracy, to też tam nie łapałem. Bociany oczywiście u mnie dostają, wszystkie gołębie u mnie zawsze dostają jedzenia oporowo. Nie chodzą już teraz zbyt daleko po tych atakach jastrzębia, ale mi to wystarczy. To ważne, żeby ładnie w tempie. Czy pogoda, czy nie pogoda, czy deszcz, czy jastrząb. Bociany są raz dziennie ganiane, bo dostają dobrze jeść. Jakby im tam parę dni odpuścił, to zaraz by tłuszczyku przybrały. O, jest jeszcze parę takich do wyrzucenia. O, sąsiad zgonił Budapeszty. No zobaczymy. Dzisiaj w miarę niezły kierunek, to może coś z tego być. A bociany już, no muszę jeszcze tak wyrzucić trochę tych bocianów, tak ze dwadzieścia sztuk wyrzucić, ale właśnie teraz przez to zaczęły rozwalać. A bocianki sobie tutaj chodzą, zaczyna się przejaśniać.
O i tutaj, o tak jest tutaj ta. Jeszcze tu ich jest, będzie pewnie ponad dziesięć, tak do utylizacji. A może nawet i dwadzieścia, no. O, już siadają. To może bym ich zaraz zamknął. Sąsiada Budapeszty jakieś pięć dni temu poszły na inną wieś. Dziwne, ale poszły. To trochę miał strat. O. A i bociany się teraz rozwaliły. Żarty sobie tutaj z chodzenia robią. O, tutaj jest jeszcze właśnie tutaj tamtą grupkę jakby zostawił. Jeszcze pewnie siedemdziesiąt by nie było ich. A, tu, a tutaj trzeba było wyrzucić. Zrobię przerwę, ich trochę pogonię, bo to nie ma tak, żeby one siadły zaraz. Przyszły. O, i sąsiad zaczął tego. Ale za, sąsiad niepotrzebnie zaczął gwizdać. One chciały tą śrubą zejść do dołu, by zeszły, a tak to... Ale przy, przynajmniej są blisko siebie. Sąsiad też zaczął powoli wynosić te, które nie chcą chodzić. O, już jest niedużo. Ale się odwinął mnie na te skrzydło. No może teraz. O, tamte ładnie bocianki chodzą, a te muszę nad dachem te piętnaście chyba zaraz. Jak usiądą, to ich nagnam i złapię ich, bo już mnie zaczynają denerwować. Ale one nie usiądą, cwaniaczki teraz. One będą do końca tak nad dachem chodzić, aż tamte zejdą.
O, bociany zaczęły schodzić. O, aby tylko nie gwizdał, to... O, tak, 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 tak. Nie. No, jeszcze nie było to, co one potrafią zejść z wysokości do samą ziemię, tak. Nie, to już chyba nic z tego nie będzie. Zrobię może. No dobra, jeszcze chwileczkę, bo mógłbym zrobić cięcie, później bym nagrał ich tam w budzie, chociaż już ponad tydzień niesprzątane, a przy tylu sztukach to... No, nie, no te piętnaście mnie denerwuje. No muszę ich chyba ich wyrzucić o to. Tylko żeby się chciały usiąść. No żeby chciały usiąść, to zaraz bym ich połapał i wywiózł tam znajomemu. On teraz zakłada znowu to. Dobra, cięcie. No i tak. Właśnie pytają, co ja daję tym bocianom, że one tak chodzą. Więc poza mieszanką, której mają oporowo, zakwaszaczem do wody, coś na drogi oddechowe, to jeszcze daję, o, myją się, eee, warzywa, sok z warzyw, sok warzywny na karmę, dzień wcześniej, nasiąknie, nawet lubią to jeść. Wodę do mycia mają cały czas. Żadnych lekarstw, żadnych szczepionek. Ja sam jestem chory, nie biorę żadnych lekarstw. Organizm musi sam sobie mój poradzić z tym. Z każdą grypą, innymi tymi. Oczywiście ci, co szczepią, to szczepią. Pewnie mają rację. Ja nie szczepię, ja nie leczę. Wolę zapobiegać. Staram się nie przynosić gołębi, a tym bardziej z bazaru. Buda też nie jest w sterylnych warunkach trzymana. Raz na dwa tygodnie, czasami trzy, to zależy jak mam czas. Wiadomo, Niby mamy telefony, mamy samochody, a tego czasu zamiast powinno być więcej, bo nie jeździmy pociągiem. Nie musimy wszędzie iść sami, tylko możemy zadzwonić. Tego czasu każdy ma teraz mniej. Dzisiaj też byłem w nocy w pracy. Znowu trzeba iść do pracy. Buda żyje, Buda musi żyć. Kiedy jest cisza w budzie, nie ma życia. Nie ma odgłosów gruchania, to znaczy, że nie jest dobrze. A jeszcze to, co niektóre się pierzą. A teraz przyszedłem, to będzie cisza. Bo myślą, czy ich znowu nie będę ganiał. No i tak jak widać, nie jest za czysto. Już ponad dziesięć dni niesprzątane. Nie wiem, kiedy będę miał czas. Może po wszystkich świętych. Ale na szczęście buda jest sucha, więc nie ma tutaj problemów. Bocianom zacząłem obcinać kosmy. Jednym obciąłem, drugim mi się nie chciało. Już zostawię, nie będę obcinał, bo już mi się nie chce, co ma chodzić, to i z kosmami będzie chodziło, a co jest leniem, to i bez kosmów nie będzie chodziło. Jeszcze przydałoby się parę czarnych tych bocianów przynieść, ale nie, nie ma. Sprawdzałem ostatnio na Elixie, ma tylko facet w, niby w Warszawie, ale to pewnie w życiu świata nie widziały. Tak szczerze mówiąc, to nie jest wcale tak łatwo nagrywać te filmy, bo niby ma się dużo pomysłów, a jak się włącza nagrywanie, to nagle jakaś pustka w głowie. Nie mam też indyków, żeby o nich mówić, jak tu kolega Tadeusz, który wcale tak niedaleko mieszka.
Koledzy narzekają, że kury gda-, na-, słychać przy nagrywaniu filmów. No nic z nimi nie poradzę. Kury mamy. <laughs> Też oczywiście wolny wybieg. Pełna buda bocianów. W górze takich mało jakoś jest. O. A do jedzenia to jest ich sporo. Oczywiście ganiamy bociany co dzień. Czy słońce, czy słońce, czy deszcz, czy jastrząb, one muszą raz dziennie latać. To jest ich praca. Ja chodzę na osiem godzin, a im wystarczy dwadzieścia minut. Jeść dostają, tak jak mówiłem wcześniej, bez żadnych limitów. Na szczęście nawet jak coś jastrząb weźmie, to nie ma problemu, że trzeba donieść znowu coś do pary. I tak, dziękuję za oglądanie filmów i pozdrawiam.